Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj draft z Pele dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę działo się sporo, dlatego zostawiajcie koniecznie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów, a my startujemy. Dobra, leci. Pierwszy drafcik, proszę Państwa. No i mamy formację, jedziemy na swoją formację, bo tu chodzi o dobre paczki, o dobre nagrody i o dobrych grajków, jakim jest na przykład Son. Dobry start, dobry start. Panasonic, może Reguilon będzie potem na Elo. O, tutaj Alaba osiem sześć, no i teraz tutaj pomarańczowe Reguilon, no chyba nie, chyba nie. O, na razie trzeba się zadowolić kolacjniaczem. A na napadzie Pele dziewięćdziesiąt pięć! Jeszcze nie grałem tym pięknym zawodnikiem. Potężny, przepiękny Pele, oj, oj, oj. Jezu, ten Pele jest warty pewnie mnóstwo hajsu. Ile ten Pele może kosztować? Obstawiam między siedem a dziesięć milionów. Karta pod kątem statystyk top, top, top. Naprawdę wygląda nieźle. Tutaj jeszcze myślę, że Marco Reus. Okej. No i co będzie dalej? Co będzie dalej? Mm, tutaj bez historii, ale trzeba coś pod zgranko kombinować, żeby tutaj nie było jakiegoś przypału, ale Son, Pele, to już jest dobry znak. Tutaj Gündogan. Myślę, że chociaż ten Czemaje też kusi, ale wezmę tego Gündogana. Przy okazji go sprawdzimy. No i będzie miał tutaj, da zgranie temu Sonowi chociażby i Reusowi. Więc tak pod tym kątem spojrzymy. Tutaj Alvarez, już nim grałem, powiedzmy, jako tako dawał radę, ale czy coś więcej będzie? Romero na obronę, okej. Ale potrzebujemy troszkę większych perełek. O, Jesus Navas. Pod Alabę, okej. No dobra, i teraz jakiś bramkarz. Ter Stegen i Van der Sar. O kurde. Ale chyba Van der Sar, bo będzie miał zgranie dla wszystkich. Tego Ter Stegena chciałem przetestować, ale jeszcze przyjdzie pora. Druga ikona w drafcie, proszę Państwa. No dobra, właśnie, mamy dwie ikony, może będzie więcej. Kolejna, chciałem powiedzieć paczka, ale... No tu bez znaczenia, bez znaczenia pod overall, może, może overallowo coś tutaj zrobimy, bo jest osiemdziesiąt siedem ocena w tym momencie, a tutaj jest dylemat, bo jest João Cancelo i jest Mohamed Salah. No i chyba, kurczę, z jednej strony by się wzięło Salaha, ale Salah może mieć też lepszą wersję, a João Cancelo no zrobi robotę na tej lewej obronie, no, no jest koksem. Cancelo jest koksem po prostu. Więc nie będziemy kombinować, nie będziemy ryzykować. Alex też, James, Nacho. Na razie wybierzemy Jamesa. Ale raczej obrona... Uuu, Gomez. Okej, no to z Gomezikiem będziemy grać oczywiście. I Gomez wjeżdża do pierwszego. Dobra.
Herrera, Bamba, Saint-Maximin, czy coś tutaj? Hmm, tego Herrerę bym chyba wcisnął na środek pomocy. Bo może na N C będzie jeszcze Kylian Mbappé. Tutaj Zakaria, Rafinha. Bundesliga. Bundesligi nie mamy, ale ten Zakaria jest koksem totalnym, nie? Hmm, może na zmianę damy Zakarię? Tylko że ja w sumie... A dobra, niech będzie ten Zakaria jeszcze, ale teraz już musimy się skupić tylko i wyłącznie na ofensywnych piłkarzach, bo z przodu nam czegoś brakuje i nie mam tu na myśli Maregi. Nie szukamy Maregi. Okej, jest... E, o kurczę, oj, oj, oj. Jest Haaland i jest Neymar. O Boże, ale inform Neymarka. On musi być super. Ten Haaland też jest super. Jest Borussia Dortmund, jest Zakaria. To wszystko można połączyć. To bierzemy Hochlandzika. No dobra, no to w takim przypadku Haaland, Reus, no i Zakaria do pierwszego składu zatem wjeżdża. I coś takiego, coś takiego mamy. No i powiem wam tak, to wygląda już kosmicznie, to wygląda już kosmicznie. Naprawdę ciężko się do czegokolwiek przywalić. No są cztery zgrania. To troszkę boli, to troszkę boli chyba na ten moment najbardziej. No ale może jeszcze coś ciekawego tutaj dostaniemy. Jest Tavernier i Chilwell. Nie wiem, czy coś z tym Tavernierem nie będziemy kombinować. Hmm. <laughs> Zobaczymy. Na razie niech jest ten Tavernier, ale raczej, raczej nie. No dobra, jeszcze trzy karty, żeby jedną ikonkę tak dało do środka pola właśnie. Jakiś Ruud Gullit chociaż za tego Sona, żeby tam wjechał. I wtedy Son z ławki będzie sobie wchodził. Ale chyba nie, chyba nie. Wezmę Viniciusa, wezmę Viniciusa, nie będę już tutaj e, wybrzydzał przy przedostatnim wyborze. No i dobrze zrobiliśmy, bo w sumie z ofensywnych piłkarzy mamy Viniciusa i Alvareza. Ale miejmy nadzieję, że dogrywek nie, nie będzie dochodziło. Mamy w końcu Pele w składzie. O! Ten trener da nam piątkę na Sona. Chyba pod Sona wybierzemy tego trenera, wiecie? Nawet jak ktoś da więcej, a nawet nikt więcej nie da, więc Jo Sung Havn będzie prowadził naszą drużynę. Pele dziewięćdziesiąt pięć i Erling Haaland. To będzie ciekawy składzik, to będzie ciekawy draft. Troszkę obawiam się obrony, ale damy radę. Składzik pierwszego rywala? Okej, do pokonania, do pokonania. Chłop zrobił pierwszą rangę FUT Champions i wszedł na drafta. No i jeden zero. No, ale może konterka na Pele. No i teraz Pele versus House. Kim jest kurwa, kurde House? Pele! Hal- Haaland! Dobrze, że on jest taki wysoki. To był dobry wybór. jeden jeden. Let's go!
Jazda, jazda, jazda. No i teraz środek wolny. Peluś, Peluś. E! I petarda! dwa do jednego. Tak jest. <laughs> Jazda! Spoceńcu, cancel shoty, wszystko. A, dwa dwa. Biednemu zawodnikowi. No i mamy trzy dwa. Ej, dobra, bo to już osiemdziesiąta minuta. Gündogan. Son. I mamy wyrównanie trzy trzy, a więc będzie walka. Vinicius do Pele. Pele. Takich bramek oczekujemy. cztery do trzech. Mamy to. I teraz zobaczmy Haalanda, jak on się rozpędza. Z Ogboną wygrywa bezproblemowo. Zobaczmy, to jest nieprawdopodobne. Erling Haaland, pusta bramka, Vinicius, gol! pięć trzy! Tak jest! No nikt się nie spodziewał, że oni będą w stanie wygrać ten mecz. A tu proszę! No bardzo sobie poradzi z tymi nowymi, młodymi. Pele. sześć trzy, jesteśmy w domu. I to chyba będzie Rage Quit. Nasz rywal wziął pauzę, a więc wygrywamy z Prosem w pierwszej rundzie draftu. No, no dobra, to zobaczmy. No teraz powiem tak. No nie ma opcji, że ten mecz będzie trudniejszy niż poprzedni. Nie ma opcji. A tym bardziej, że on ma Cahilla na N C. No nie ma opcji. I mamy jeden do zera. Szósta minuta. Panasonic. A tu już João Cancelo. Zobaczmy, czy niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. P Powiem tak, nie byłoby bramki. <laughs> Nie byłoby bramki. A jest rzut karny. Czy Pele to wykorzysta? Pele! dwa do zera. Let's go. Zagranie do Pele. Pele. I to jest trzy zero. Z dużą łatwością strzela. No i to też jest druga pauza. I to też jest Rage Quit. Drugi mecz, drugi Rage Quit. Lecimy na półfinał. Pele naprawdę robi, robi różnicę. Niesamowita karta. Muszę zobaczyć, ile ją kosztuje. Okej, skodzi kolejnego rywala. Jest kilka perełek, ale wydaje mi się, że będą zmiany. Martwi mnie po- czerwone połączenie. Gość ma takie lagi, że nie zdążył wcisnąć pauzę na starcie. No to będzie ciekawy mecz. Ale Pele od razu rusza, zagranie do Haalanda, zobaczmy. Erling Haaland, to jest lewa noga, to jest gol, mimo przesunięcia się bramkarzem. jeden zero. Zobaczmy, Gündogan będzie wrzutka. Chyba nie tak miało być. Ale Son tutaj walczy, zobaczmy, Son! Son! dwa zero, no ale trzeba przeprosić rywala. Przepraszam. Przepraszam. Ale no nie miałem na to wpływu, że tak się piłka podbijała. Wybacz mi, kolego. dwa do zera w półfinale. Nice, nice, nice. Oj, to będzie gol. dwa jeden. Za łatwo. Jeszcze Upamecano, czterdzieści pięć strzałów. No to jest po prostu nierealne. Teraz Erling Haaland, ale posłał piłeczkę do Pele. No ale zabranie się Pele to jest... To, to jest po prostu nie, niewytłumaczalne. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. Nie jestem w stanie, nie jestem w stanie.
Przecież to jest katastrofen, to co zrobił Brazylijczyk. No może się zrehabilitować. I tego nie robi, i tego nie robi. Myślimy nad zmianą. Zaraz zwykły Vinicius wchodzi na boisko. João Cancelo! Poprzeczka! Katastrofa! No co to się dzieje? No to jest... To chyba handy jest. Jeszcze Cancelo. I gol! A jednak nie handicap, to jest skill. trzy do jednego. <laughs> Reus do Pele. Dawaj dół, dawaj dół już. Dobrze, Haaland. Ja pierdzielę. <laughs> Przepraszam. Ja przepraszam. Chyba już drugi raz muszę przeprosić. Ale no niestety, no to jest FIFA cztery dwa. Lecimy dalej po finał. O Jezu. Pele. <laughs> pięć dwa. Przesadziłem. Przesadziłem teraz, sorry. Sorry, to było chamskie. Ale no, ale jak się ma Pele, to można kombinować. Mamy pięć dwa i mamy trzeci rage quit. Eee, no i tym samym zapraszamy na finał. I oto składzik finalisty. Jest Mane, jest Morientes, jest kilka perełek. No, zobaczymy, jak nasz rywal sobie poradzi. Powiem tak, na pewno mamy lepszy skład. Ale czy lepsze umiejętności? To się okaże. Teraz będzie okazja Marco Reus! jeden zero w finale po asyście Pele. No, widzę tam dziury w obronie. I powiem wam, że jest duża szansa na zwycięstwo w tym finale. Zobaczmy, czy Haaland może się rozpędzić na tyle. Oj tak, zobaczmy, Haaland wygrał pojedynek z Alabą, a teraz z golkiperem dwa do zera w finale, dwunasta minuta i to musi być zwycięstwo po czwartym rage quicie. Cztery mecze, cztery rage quity, no ale trzeba mieć na uwadze, że ten pierwszy rage quit był jednak po dogrywce, ale jednak rage quit. Yy, w każdym razie to wszystko sprawia, że wygrywamy ten finał. Kapitalny skład. No i teraz, czy będą kapitalne nagrody? <gasps> Nie, bo... <laughs> Dobra, ja pierdzielę. <laughs> Myślałem, że dwie paki za pięćdziesiąt tysięcy. Nie, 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 nie. O Boże. No dobra, to zacznijmy od pierwszej paczki. Ta reakcja była bezcenna. O, zaczynamy ekranami od razu. Włochy. C M-ek. Barella osiemdziesiąt cztery. Okej. Okej, okej. Ile taki Barella kosztuje, to jest pytanie. Barella trzy i pół koła. O, dobra. Czyli z tej paczki, no takie pięć koła wyciągamy bez problemu. U, nawet trochę więcej. Z sześć koła pewnie. No dobra, i druga paczka. Wszystko wskazuje na to, że ten drafcik nam się zwróci. Tylko w jakim stopniu? Mhm, chyba <laughs> jednak niewielkim. Argentyna C F. Okej, też, też Inter, Barella, Correa. Jest Hunter, no Hunter pięć koła, no to już mamy z miejsca jedenaście, no to już jesteśmy na poziomie dwunastu tysięcy co najmniej. No i trzecia paczka, niewiele brakuje, żeby ten draft się zwrócił, a może wyjdziemy na plus, będą ekrany z Francji, elo.
A, Hernandez. Oczywiście, parówka Hernandez. Eee, no po dwa razy osiem, trzy. Ale powiem wam tak, no wychodzimy na zero, wychodzimy jednak na zero. No może troszkę więcej, no może troszkę, ma minimalny zysk, no ale bez szału, bez szału.